Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj wspólnie możemy studiować Słowo Boże. Moi kochani, chciałbym, abyśmy dzisiaj zajęli się pewnym e, takim problematycznym tematem, e, tekstem, który zazwyczaj sprawia problem, kiedy się go czyta, bo pierwsze wrażenie, jakie się odnosi, może być takie no, mylące. E, mm, dlatego pomyślałem, że warto by było przyjrzeć się bliżej po prostu temu zagadnieniu, a konkretnie chodzi mi o fragment z Ewangelii Marka z siódmego rozdziału i tam wersety dwadzieścia cztery do trzydziestu. Jest to historia pewnej kobiety, która została w dziwny sposób potraktowana przez Pana Jezusa. Pozwólcie, że odczytam teraz ten fragment. I wyruszył stamtąd i udał się w okolice Tyru. I wstąpił do domu, ale nie chciał, aby ktoś się o tym dowiedział, nie mógł się jednak ukryć. Lecz niewiasta, której córka miała ducha nieczystego, skoro usłyszała o nim, przybiegła i padła mu do nóg. A niewiasta ta była Greczynką rodem z Syrofenicji i prosiła go, aby wypędził demona z córki jej. Ale on rzekł do niej: Pozwól, aby wpierw nasyciły się dzieci. Hmm, przepraszam jeszcze raz. Ale on rzekł do niej: Pozwól, aby wpierw nasyciły się dzieci, bo niedobrze jest zabierać chleb dzieciom i rzucać szczeniętom. A ona odpowiadając rzekła do niego: Tak jest, Panie, wszakże i szczenięta jadają pod stołem z okruszyn dzieci. I rzekł do niej: Dla tego słowa idź, demon wyszedł z córki twojej. A gdy wróciła do domu swego, znalazła dziecko leżące na łożu, a demona nie było. Od razu zapowiadam, że następny odcinek, który e, będzie nagrany, będzie dotyczył właśnie demonów, zniewolenia demonicznego. Dzisiaj tym wątkiem nie będę się zajmować, natomiast chciałbym zwrócić uwagę na to, w jaki sposób Jezus potraktował tę kobietę, o której czytaliśmy.
Ewangelia Mateusza dodaje jeszcze jeden ważny element w tej historii, którego Marek tutaj nie, nie zawarł. W piętnastym rozdziale Ewangelii Mateusza jest opisane, że kiedy ta niewiasta przyszła do Jezusa, żeby um, przedstawić mu swoją prośbę, on na początku nie powiedział do niej nawet jednego słowa. Tak jakby zupełnie ją zignorował. I tutaj, kiedy ona przyszła i prosiła go, mówi jej, że nie można zabierać chleba dzieciom i rzucać szczenięciom. Czyli co? Jezus nazwał tą kobietę psem? Pogardził nią? Wskazał jej, jej miejsce, że tak powiem, kim ty jesteś w ogóle, że do mnie przychodzisz, psie. Czy w taki sposób należy odczytać te słowa? Czy właśnie Jezus byłby zdolny do takiego zachowania? Otóż nie. Warto zwrócić uwagę na kontekst tej wypowiedzi. Gdybyśmy czytali w, wcześniej początek siódmego rozdziału, również i szósty rozdział, gdzie Jezus karmi pięć tysięcy ludzi, chodzi po wodzie. Później właśnie faryzeusze zarzucają mu, że on nie przestrzega obrzędów żydowskich, bo nie dokonuje rytualnych obmywań, nie myje rąk przed jedzeniem i tak dalej. W sensie tym rytualnym. No, Jezus brudasem nie był, tak? Ale chodzi o to, że były takie specjalne zwyczaje, jak się zachowywać przy posiłkach, po kilka razy obmywano ręce. Jezus po prostu tego nie robił, dlatego że to nie były przykazania Boże, tylko ustanowienia rabinów. I on wyraźnie im powie- powiedział i pokazał też swoją postawą, że to nie ma sensu, dlatego że najważniejsze jest to, co człowiek ma w sercu. Stamtąd pochodzą wszelkie nieczystości, brudy, które kalają człowieka. Ale jedzenie nieumytymi rękoma nie kala człowieka. Więc po raz kolejny potwierdza się zasada, która była ukazana już w Starym Testamencie, kiedy prorok Samuel miał powołać jednego z królu, jednego z synów Jessego na króla i zachwycił się najstarszym. Mówił, wow, ale przystojny, wysoki, to jest pewnie wybraniec Boży. A Bóg mówi, nie patrz na jego wzrost, ani na jego wygląd, bo nie uznałem go za godnego. Człowiek patrzy na to, co ma przed oczyma, ale Bóg patrzy w serce. I tutaj dokładnie to, to samo Pan Jezus mówi.
W wersetach od dziewiętnastego do dwudziestego trzeciego. Może ja przeczytam. Bo mm, od osiemnastego może nawet. I rzekł im: tak więc i wy jesteście niepojętni? Nie rozumiecie, że wszystko, co z zewnątrz wchodzi do człowieka, nie może go kalać, bo nie wchodzi do jego serca, lecz do żołądka i wychodzi na zewnątrz, oczyszczając wszystkie pokarmy. Mówił bowiem, to, co wychodzi z człowieka, to kala człowieka. Albowiem z wnętrza serca ludzkiego pochodzą złe myśli, przeteczeństwa, kradzieże, morderstwa, cudzołóstwo, chciwość, złość, podstęp, lubieżność, zawiść, bluźnierstwo, pycha, głupota. Wszystko to złe pochodzi z wewnątrz i to kala człowieka. I zaraz po tym jest opisana historia Syrofenicjanki. To nie jest przypadek. Dlaczego? Dlatego, że faryzeusze oprócz tego, że mm, przestrzegali jakichś rytuałów, które miały za- zachować ich rytualną czystość, dodatkowo jeszcze dzielili, e, dzielili z, no, swoich ludzi na czystych i nieczystych i dodatkowo jeszcze osobną kategorią byli mm, poganie i Samarytanie. Samarytanie to był gorszy nawet niż poganin. Ale tak jak mówię, oni nawet swoich dzielili na czystych, nieczystych i tak dalej. Natomiast Pan Jezus tutaj łamie pewne schematy. Dlatego, że wcześniej był u Samarytan. Jest piękna historia opisana w czwartym rozdziale Ewangelii Jana, kiedy to rozmawia właśnie z kobietą samarytańską. Raz, że rozmawia z kobietą, to był ewenement w tamtych czasach, bo kobieta to było nic w tamtych czasach. A Jezus okazał jej w ten sposób ogromny szacunek. Dwa, że rozmawiał z Samarytanką, czyli po prostu z najgorszym rodzajem człowieka w oczach Żydów. Trzy, że został w tej wiosce później i rozmawiał z wszystkimi ludźmi i mnóstwo Samarytan się nawróciło. To tutaj Jezus łamie kolejny schemat, dlatego że wyruszył w okolice Tyru, Sydonu i Dziesięciogrodzia, żeby tam ewangelizować pogan. I co jest ciekawe, cud, którego dokonał Pan Jezus tutaj w czasie tej, nazwijmy to wyprawy, wycieczki, To był jedyny cud, jaki dokonał na tamtym terenie, w tamtym czasie. Wydawać by się mogło, że specjalnie tam poszedł, w te okolice, żeby spotkać tą kobietę i żeby jej pomóc. Więc po co taka szopka, po co takie zachowanie? Warto jest tutaj zwrócić uwagę na pewne dwa terminy greckie, które mogą nas naprowadzić na rzeczywisty sens, rzeczywiste znaczenie tego fragmentu. Otóż mm, pierwsza rzecz, pierwsza, pierwszy termin, który tutaj chcę podkreślić, to jest słowo szczenięta. Dlatego, że w Piśmie Świętym słowo pies, nie szczeniak, tylko pies, ono w większości odnosi się do, do pogan. W większości. Dlatego, że na przykład Dawid nazwał siebie psem, kiedy Saul go ścigał, mówi: dlaczego ścigasz takiego zdechłego psa jak ja, pchłę jakąś, kuropatwę, która biega po górach. Więc czasami ten termin odnosił się do, do ludzi, którzy chcieli wykazać swoją pokorę. W większości odnosił się do pogan, było, był to pogardliwy e, zwrot. Chociażby wspomniany Dawid mówi, jak ten pies filistyński śmie e, lżyć wojska Boga żywego. Ale jest jeszcze kilka innych miejsc, gdzie jest ten termin użyty. W księdze Izajasza z kolei termin pies jest użyty na określenie nieodrodzonych, nienawróconych, skorumpowanych przywódców, którzy ciągną naród w dół, prowadzą ich ku zgubie. Ale zwrot szczenięta, czyli zdrobniała forma, pieski, sugeruje tutaj czuły zwrot ze strony Jezusa Chrystusa, ponieważ On używa zdrobnienia. Gdyby to było pogardliwie zastosowane, że kobieta tutaj jest psem, mówi, kim ty jesteś, psie, że przychodzisz do mnie, to jej reakcja na pewno byłaby zupełnie inna. Albo by ją zatkało, albo by po prostu poszła sobie, albo jeszcze jakoś inaczej zareagowała. Na pewno nie rozmawiałaby z Jezusem w taki sposób, gdyby Jezus ją poniżył. Zresztą kobiety mają to do siebie, że one bardzo łatwo potrafią wyczuwać ton głosu, intencje danej osoby i tak dalej.
Rzadko się przy tym myląc. I tutaj widzimy, że ona normalnie z Jezusem rozmawia dalej. Więc to, to zdrobnienie szczeniaczki wskazuje bardziej na takich domowych pupilów, ulubieńców, którymi ludzie lubią się zajmować. Ale tak jak szczeniaczki w domu są, że tak powiem, niżej od właścicieli, od dzieci, pomimo tego, że są kochane, otoczone troską, opieką. Tak samo Jezus tutaj wskazuje na pierwszeństwo Żydów w kwestii zbawienia nad poganami. Tak samo mówił w rozmowie z Samarytanką, że przyszedł zbawić i Żydów, i pogan, ale zbawienie pochodzi od Żydów. I to jest niezaprzeczalny fakt, dlatego że Jezus wywodził się właśnie z tego narodu. I to im było przepowiedziane, że z, z pomiędzy nich wyjdzie Mesjasz. Więc to nie ulega, nie ulega żadnej wątpliwości. Ale Jezus nie pokazuje tego w kategoriach, że Żydzi są lepsi od pogan czy Samarytan. Tak jak faryzeusze głosili i zaszczepiali ludziom taki ekskluzywizm żydowski. Tylko pokazuje, że w pierwszej kolejności Jezus w tamtym czasie został posłany do, do Żydów, dlatego że do pogan Ewangelia miała trafić później. Zostało to przepowiedziane nawet w Starym Testamencie, w Księdze Daniela w dziewiątym rozdziale, wersety dwadzieścia cztery do dwadzieścia siedem. Jest to fragment wyjaśniający brakujący element z wcześniejszej wizji z ósmego rozdziału o dwóch tysięcy trzystu wieczorach i porankach. I tam pojawia się motyw tego, że siedemdziesiąt tygodni proroczych, czyli czterysta dziewięćdziesiąt lat, zostało odciętych, zostało odseparowanych dla ludu Bożego, czyli dla Żydów w tamtym, w tamtym czasie. I to właśnie w tym okresie tego, tego odciętego czasu, pod koniec tego okresu, Jezus przyszedł. Był to dokładnie dwudziesty siódmy rok naszej ery, kiedy Jezus rozpoczął swoją działalność, przychodząc nad Jordan do Jana Chrzciciela.
I według tego proroctwa dopiero od trzydziestego czwartego roku naszej ery, po ukamienowaniu Szczepana, Ewangelia oficjalnie miała trafić do, do pogan. Naśladowcy Chrystusa mieli być rozproszeni po różnych miejscach i głosić poganom. Pan Jezus wcześniej przełamywał też pewne bariery, uprzedzenia. Natomiast w tym okresie, kiedy znajdował się na ziemi, był posłany przede wszystkim do Żydów, ale pokazywał też, że on nie czyni rozróżnienia, nie czyni żadnego tutaj, nie, nie ustanawia żadnej hierarchii pomiędzy Żydami a, a resztą świata, że tak powiem. Czego dowodem chociażby może być to, że w szóstym rozdziale czytamy o nakarmieniu pięciu tysięcy Żydów, ale kilka rozdziałów dalej czytamy o nakarmieniu czterech tysięcy pogan. Dokonał dla nich dokładnie tego samego cudu na przykład, nie? Więc też pokazuje, że nie ma względu na osobę. Biorąc pod uwagę te wszystkie fakty, Jezus nie odrzucił tutaj Syrofenicjanki. On po prostu posłużył się jej osobą jako przykładem dla uczniów i ludzi, którzy obserwowali całe to zajście, w jaki sposób należy traktować innowierców. Ta kobieta też wyczuła właśnie intencję Pana Jezusa i ona tutaj używa dokładnie tego samego zwrotu. Uznaje Izraelitów za dzieci, natomiast do siebie i do, do swoich odnosi to określenie szczeniaczki, ale mówi, nawet szczenięta jedzą okruchy ze stołu swoich panów. Czyli z jednej strony uznaje, że tak, oczywiście zbawienie pochodzi od Żydów, ale to nie oznacza, że my jako poganie nie możemy z tego skorzystać. Jej zrozumienie planu zbawienia i tego, kim jest Jezus, świadczy również o, o jej zrozumieniu świadczy również termin, którego użyła, zwracając się do Jezusa. Nazywa go Panem. Greckie słowo kyrios, tak, tutaj jest bardzo ważne. Tutaj moglibyśmy cały traktat teologiczny przedstawić, ale to określenie właśnie używane w stosunku do Jezusa oznaczało uznawanie go za, za boskiego pomazańca, za, za Mesjasza. Um, więc ona wyznała go jako swojego Pana i pokazała właśnie, że ona rozumie, że, że Jezus został posłany, żeby zbawić ludzkość.
I zwróciła się do niego właśnie pełna ufności, że, że właśnie on i w zasadzie tylko on jest w stanie uratować jej dziecko. I Jezus właśnie specjalnie tak jakby sprowokował tę sytuację i pokazał uczniom i innym ludziom, którzy w tym uczestniczyli, że poganie również mają głęboką wiarę, a nawet głębszą niż niejeden Żyd będący członkiem narodu wybranego w tamtym czasie, tak? Zresztą później też jakbyśmy czytali inne fragmenty, to było kilka takich przykładów, kiedy to poganie wręcz zawstydzili Żydów swoim mm, zrozumieniem tego, kim jest Jezus i, i kwestią planu zbawienia właśnie. Chociażby centurion, który przyszedł kiedyś do Jezusa, żeby ten uzdrowił jego sługę. Jezus powiedział, tak głębokiej wiary nie znalazłem nawet w Izraelu. I, i dokonał cudu dla niego. I tutaj jest dokładnie to samo. Jezus był pod wrażeniem wiary tej kobiety. Był z tego powodu na pewno bardzo zadowolony i wzruszony tym. A uczniowie pewnie byli zszokowani. Ale Jezus mówi, dlatego, że masz taką wiarę, dlatego, że się nie ugięłaś, że nadal prosiłaś i, i pokazałaś, że, że Duch Święty działa na twoje serce, że ty to rozumiesz, że ty to przyjmujesz wszystko. Niech ci się stanie jak chcesz. I czytamy, że od tej chwili dziecko zostało uwolnione od demona. Niesamowite. Więc y, cała ta historia pokazuje, że Jezus nie pogardził kobietą. Nie, nie potraktował ją jako stworzenie jakiejś niższej jakości, jako rzeczy mówiącej, tak? Nie ustawił jej w szeregu. Co ty w ogóle tutaj śmiesz się do mnie odzywać? Nie dość, że jesteś kobietą, to jeszcze dodatkowo poganką, precz. Nie, on czegoś takiego nie zrobił. Nie odrzucił jej, nie pogardził nią, nie od, odwrócił się od niej. On wskazał ją jako wzór, jako przykład do naśladowania dla innych, że jeżeli ktoś ma głęboką wiarę i szczerze, gorliwie prosi Boga o pomoc, to tą pomoc uzyska.
To nie jest pierwsza kobieta, którą Jezus postawił jako przykład. Ale ta historia pokazuje, że Jezus równo traktuje wszystkich. Nie ma dla Niego znaczenia, czy ktoś jest takiego koloru skóry, czy innego, czy jest takiej płci, czy innej, czy pochodzi z takiego środowiska albo innego. Nie ma to dla Niego kompletnie żadnego znaczenia. Dla Niego liczy się to, co mamy w swoim sercu i czy przychodzimy szczerze, aby wyznać swoją wiarę i prosić o łaskę. Jeżeli e, tak, to w tym momencie wszystkie błogosławieństwa i zasoby niebios są do naszej dyspozycji i Pan Bóg chętnie odpowie na wołanie takiego człowieka. Pomódlmy się. Ukochany Panie i Boże, który mieszkasz w niebie, z całego serca dziękujemy Tobie za to, że mogliśmy dzisiaj przestudiować ten fragment. Kochany Ojcze, bardzo dziękujemy Tobie za to, że dałeś nam przykład, w jaki sposób mamy prosić Ciebie. Tak jak ta kobieta, Panie, ona była bardzo pokorna. Ona e, zrozumiała, że Ty ją kochasz, że Ty jej nie odrzucasz, nie gardzisz nią. Dlatego tak gorliwie nadal prosiła, Panie, uchwyciła się Twoich słów. To wszystko pokazuje, jak my dzisiaj mamy postępować, Panie, chwytać się Twoich obietnic, e, wierzyć w to, że pomożesz. E, ona pewnie tylko ze słyszenia Ciebie znała, ale bazowała na tym, co słyszała, że, że jesteś dobry, że pomagasz ludziom, że kochasz ich, że troszczysz się o nich. I dlatego gorliwie, gorliwie błagała. Zresztą każdy normalny rodzic będzie robił wszystko, żeby pomóc swemu dziecku. Więc Panie, z jednej strony zachęcona tym, co słyszała, z drugiej strony zdeterminowana, żeby nie przegapić okazji do, do pomocy, do uzyskania pomocy dla dziecka. Wołała gorliwie do Ciebie, a Ty jej wysłuchałeś, Panie, na świadectwo wszystkim, którzy to widzieli, że Ty nie masz względu na osobę, Panie, i że u Ciebie jest łaska. Dziękujemy Tobie, Panie Jezu, za to z całego serca i prosimy, abyśmy w podobny sposób dzisiaj mogli do Ciebie podchodzić, tak jak ta kobieta, Panie. Świadomi tego, że bez względu na to, kim jesteśmy, skąd się wywodzimy, co przeszliśmy, Ty masz miejsce dla nas w swoim sercu. Panie, wielu ludzi dzisiaj jest nękanych przez demony, również ludzie wierzący. Niektórzy mogą być opętani, niektórzy mogą być tylko dręczeni, po prostu atakowani. Każdy człowiek przeżywa takie momenty. Ale Ty masz władzę, Panie, nad światem ciemności. Dlatego prosimy bardzo, abyś otoczył nas opieką Twoich świętych aniołów i swoją niebiańską mocą odpychał siły nieprzyjaciela, by nie miały dostępu do naszych umysłów i serc, tak abyśmy w pełni poddani byli Tobie i służyli Tobie z miłością i gorliwością. I nawet jeżeli pewnych rzeczy nie rozumiemy, tak jak uczniowie tutaj pewnie nie rozumieli, dlaczego akurat tak postąpiłeś, a nie inaczej, zrozumienie przyszło później i oni zaczęli później postępować dokładnie tak, jak Ty postąpiłeś, Panie, uważając pogan za braci. I my dzisiaj jesteśmy spadkobiercami, można powiedzieć, tamtych ludzi. My jesteśmy zbawionymi z pogan. I dziękujemy Tobie, Panie, za to, że dałeś nam taką możliwość, żebyśmy Ciebie mogli poznać i przyjąć jako swojego Pana i Zbawiciela. Kieruj, Panie, nami i spraw, abyśmy żyli według Twoich przepisów i Twoich praw. W imieniu Jezusa Chrystusa prosimy o to, i żeby tych okruszyn dla nas nigdy nie zabrakło. Amen. Moi kochani, dziękuję Wam bardzo za to, że dzisiaj mogliśmy przestudiować właśnie ten fragment. Chwała Bogu za to, że, że daje nam swoje słowo, że możemy je analizować, studiować, dlatego że jak widzicie, jest w nim cała paleta bogactw. To jest naprawdę tak niezwykła księga, jestem zachwycony właśnie Słowem Bożym i cieszę się, że pewnymi takimi rozważaniami mogę się z Wami tutaj dzielić. Jeżeli zgadzacie się z treścią tego odcinka, zostawcie proszę lajka pod tym filmem, może jakiś komentarz, jakieś pytanie, przemyślenie. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, zasubskrybujcie proszę mój kanał Mocny Fundament. A dla tych, którzy już to zrobili, składam serdeczne podziękowania i mam nadzieję, że będzie Wam się podobało na tym kanale i że treści, które tu znajdziecie, trafią w Wasze potrzeby. A ja na dzień dzisiejszy żegnam się z Wami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.